Wow, co? Siemaneczko, jestem właśnie w Wąchocku. Skatepark jest praktycznie pusty poza dwoma dzieciaczkami i tutaj kolegą, który mnie troszeczkę nagrywa. On sobie teraz jeździ na moim B M X-ie, także zapowiada się fajnie. Jest mega słonecznie, także się jaram. No bo jak wiecie, jest już jesień, także z tą pogodą już jest coraz gorzej. Ale dzisiaj mam wolne i postaram się wykorzystać fajnie rowerowo ten dzień. Więc co, robimy sesyjkę na skateparku. Ja się muszę troszeczkę rozjeździć, bo na dobrą sprawę dawno tu nie jeździłem. Ale myślę, że będzie fajnie.
Remember been in them blocks and had to go hide from the jakes. I gotta make right decisions, everyone gon' make mistakes. How you gonna take from your brother then turn a smile in his face? Gang. You tryna get out of character, get put right in your place. It's hard to be clean forever, everyone gon' make mistakes.
Ty.
And it
Elegancko. Szkoda tylko, że bez kasku, ale wybaczam to, bo jesteś po szkole od razu, także nawet nie, tu, tu kolega nawet nie miał planu, żeby będzie jeździł.
Nie. A, w ogóle nie miałem.
No, jest fajnie. A tutaj sobie śmigają dwa takie ziomeczki małe i bardzo propsuję ich babcię, bo w sumie widziała, że raz jeden z nich się mi troszeczkę tak wpierdzielił pod koła. Nawet było to na nagraniu i od razu jakby powiedziała, że przeprasza i upomniała właśnie tego dzieciaka. Także naprawdę propsuję takich ludzi, którzy się nie spinają, tylko sami potrafią zobaczyć, że no ich dzieci nie są święte i popełniają też błędy. Także serdecznie pozdrawiam i no jestem zadowolony. Także mam nadzieję, że na razie zdążę sobie pośmigać bez większych, większej ilości skuter kidów, czy bardziej dzieci w sumie. Oj. <laughs> Dobra, e, zrobię turn downa na banku. Postaram się fajnie go dogiąć, a tu na tym quarterze będzie foot jam do Vadera.
Hmm.
Lecimy.
you tryna get out of character, get put right in your place. It's hard to be clean forever, everyone gon' make mistakes. And if the cops pull me over, it might just turn to the chase.
Ajajaj.
Thought you was my bro, you ain't ride like you said you was. I might just do the race and self-drive in a Tesla.
Ajaj.
Now I got a gun, cause he say he ain't a wrestler. You said that you a shooter, well I guess I'ma keep testing you.
Ajajaj.
Kurczę, szczerze mówiąc strasznie wieje. Czy no nie tak strasznie, ale jak wyskakuję na przykład na quarterze, to czuć, że mnie zwiewa. Dobra, robimy jeszcze raz ten sam klip. Turn down i foot jam Vader, bo Coś za dużo prób do tego.
Only beefing by money, I'm like a cash cow. I see they peeping, I'm coming up and they ask how. She wanna party with me and bro got her ass out.
Yo.
I told her if she keep popping Xannies, then she gon' I, I just wanna ring dreams of ball of butter, but I'm addicted to the streets, so I know that I'm a sin. If I die, my life start over, I'ma do this shit again.
Bardzo ładnie.
Swimming with the sharks, you a fish cut off your fin. Couple niggas locked.
O! Przy, było słychać, uderzyłeś tylnym kołem.
No.
Troszkę za wolno jechałeś. Ale jak na pierwsze próby sto osiemdziesiąt jest naprawdę super. Rotacja jest, teraz jeszcze lepiej wylądować i odwijka. Pyk, ziomeczek, pach. Ładnie. O ty! To już nawet ponad było. Ciach. Su! Nie, no jest elegancko.
No.
Bardzo ładnie.
Czyściutko.
No, całe jeden osiem. Teraz od Wiki się musisz nauczyć i będziesz cisnął to.
No.
W sumie ty masz B M X-a. No to właśnie. Widać, że coś śmigasz. Uuuu! Dobrze, ty, może ja ci kask dam. No to dobra, ale uważaj na siebie. Jest, jest naprawdę dobrze. Ciach. O, prawie. Jo! Siedzi! To jest zaliczone normalnie. Elegancko. Nie no. To jest pierwsza w, twoje, w twoim życiu?
Tak.
No i jak? Elegancko, jest progres, nie?
No.
To co, następnie trója. Ale to już, to już na spokojnie, nie dzisiaj. Musisz jeszcze podszlifować to, ale jest... siedzi. Siemanko.
Same ones, day ones, no time for fake ones. Got me, I got you, all dreams they come true. Stay down till the end, need me, I need them.
Dobra było. Yo.
Whole team gon' make M's, no time for fake friends. Yeah, too many people be calling my phone, but I never be picking it up.
No.
Got everyone that I need in my circle, I never be going and switching it up. Rocking with the people who been following me when I never thought it would've happened and I never got love.
Szybka trója.
Now they wanna piggyback on everything I got. I never knew I'm from the bottom, but now I've had enough. Please stay away, find a new hobby, cause you've been too close to my personal space.
Ajajaj.
Don't make me
Yo. <laughs> Yo. Dobra.
Yo.
<laughs>
Yo.
Syk!
I bomba.
Stary!
Ale czysto.
Nie no, Karol też jest kotem.
No.
Ledwo wsiadł na B M X-a i bar spiny.
Już zrobię.
O! I whipek między.
Ale czysto wysiadł.
Nie, ty, oni potrzebują zdecydowanie B M X-ów. No. Jest downhillowiec. Siema.
Próbuję sobie. Yo. Yo. Czyściutko. No. Yo.
Yo!
Ale czysto.
Lajtowo.
No.
No na takim bydlaku to w sumie ten, co stunter.
To schody na plac, bo dawno nie latałem. Dawaj!
Schody na flat?
No. Pa, pa, pa.
A on leci te, dobra, czekaj.
Dawaj! Usia! Leci.
Ja pierdolę. <laughs>
Yo! Ej,
Stary, ale gdzie ty masz kask? Przecież te schody są spore.
chodź tu.
Co tu się dzisiaj dzieje? Wow, co? <laughs> Yo! Pięknie.
Yo!
O kurwa.
Ale ładnie. Ej, na plac poleciał chyba.
Tak, trochę nie doleciałeś.
No. Yo. Yo.
Teraz było git.
Teraz było git, no. Się wyjebał. Ja bym się zabił.
A, dobra, w ten sposób.
Ole. A.
Właśnie się zastanawiałem, jak cię nie bierze, nie wiem, do backflipa, przecież tu jest ponad pion.
No. To jest bardzo. Stergata.
Ach, ci stunterzy. Nie no, pięknie. Jechał naczelny rezydent skateparku w Wąchocku, Tommy G. Dawaj, Tomek, jakiegoś tricka. O, T-Rex. Tomek z T-Rexem przyjechał.
Yo.
Nice.
Nie wiem, bo nie ma dużo.
Yo!
Yo.
O proszę!
Koks. Ej.
Co to za progresy tutaj idą? <laughs> O ty! To mnie zaskoczyłeś teraz.
Słońce.
No, pod słońce tu jest idealnie.
Dawaj Mikołaj, dawaj na suicide'a.
No więc w tym filmie to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że wam się spodobał i wiem, że rzadko o to proszę, ale naprawdę zostawcie tą łapeczkę w górę, będę za nią naprawdę bardzo wdzięczny i nie zapomnijcie o subskrypcji, bo wiem, że bardzo dużo osób nie subskrybuje kanału, a oglądają moje filmiki, także dla was to są tylko dwa kliknięcia, a mi pomagacie w rozwijaniu tego kanału oraz rozwijaniu w zasadzie siebie. Także łapeczka w górę, subskrypcja i zapraszam na kolejne ediciki, kolejne sesyjki, które będą na moim kanale. Także trzymajcie się, życzę wam miłego dnia bądź wieczoru i dużo zajawki. Siemanko!